Dzień dobry, cześć i czołem. Zaczynamy w tym zjebanym miejscu, którego nie lubię, bo musimy przeciąć to gówno. I nie podoba mi się to totalnie, ponieważ no nie potrafię tego przejść i to będzie pewnie zajmowało mi długo czasu. A gdzie ona jest teraz? A nie, bo chyba teraz jeszcze jej nie będzie dopiero. Jeszcze mam tak głośno słuchawki, mm, że się trochę obawiam. I, i nie ma jej. Dobra, żartowałem. To był żart. Wszystko jest wszędzie. Jak ona się tu znalazła? Ona była za drzwiami. Kurwa. Ja będę to godzinę ciął, gówno. Dawaj, dawaj. No i co? Tak będziemy się bawić w ganianego, jo? Proszę, nie rób mi krzywdy. Aha, bo ona znika. No dobra. Czyli ona znika, to, to jest git. Dobrze wiedzieć. Teraz się pewnie na nowo pojawi. A może zdążymy. Proszę. Dawaj, dawaj, chłopie, no. Kurwa, ale pięknie, za pierwszym razem się udało. No hit, mamy klucz. Nie wiem, o co chodzi z tymi szyjami cały czas. No. Tam jest też mata, jo? Baila, baila, ela, ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Ogólnie szukałem sobie, jak już skończymy ten Home Sweet Home, szukałem sobie jakiegoś następnego horroru. I póki co mam jeden taki w planach, ale jeszcze muszę sprawdzić jego cenę. I czy na pewno się opyla. Bo tu nie przejdziemy. Co to było? A mogę zagrać na tym, proszę. Ej, niby takie stare czasy, bo tak to się wydaje trochę. Ale wiatrak mają. W sumie czemu wziąłem przykład, że to stare czasy? Nie wiem, mam takie wrażenie. Nie podobają mi się te korytarze, są podejrzane. O, tam nie idziemy. Szmula. Aha, jednak musimy tam iść. Nie wiem, ja nie ufam tym manekinom.
I muzyka się coraz bardziej rozkręca. O, mamy save'a, pięknie. Cała sala tańczy, tu to Makarena. Znowu te manekiny zjebane. No i zdech. Co tu mamy? Ta ciemność. Kurde. Fajna ręka. <gasps> O no, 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 ja tak nie chcę. To jest jakieś...
This knife.
That's knife.
Strange about it.
No.
The one that
Mogę nim się obronić? Na przykład fajnie by było. Magiczny nóż. <laughs> O. Dawaj, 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 dawaj. No nie, no nie zdążyłem nawet się odwrócić. Tak to jest z tymi magicznymi kluczami. Co? Nożami. Dobra.
This knife. There's something
Tutaj są te drzwi, dobra. I one się zamkną i tutaj są kolejne.
Jane wrote about.
Kumam. Po prostu uciekamy. Aha. Okej. Spoko, ale jakoś nie ufam temu. Kurde. Nie wiem, gdzie iść. Welcome to the Grease Show bis. A, to jest... W dupie mam to show, nie podoba mi się. Chcę już skończyć. Jest chujowe. Nie polecam nikomu. Hmm. Ona na pewno gdzieś tu będzie. Kwestia, czy prosto, czy tu. Skręcimy sobie. A, dobra, idziemy jednak tam sprawdzić. Ale to kurwa nigdzie nie jest bezpiecznie. E, okej. Co? Q Usenail. Oj, o co chodzi? What the fuck? Aha, wzięliśmy jej to. I na chuj mnie bijesz.
Ej, ona poszła, czy tam jest? Ku. Mam jej to... Jakie gówno! Oszukane. Ej, no ona miała zniknąć! I don't know. Może tej drugiej mam to wbić? Nie wiem. Nawet nie mam jak stąd uciec. Bez sensu. No i chuj. No, mogę jakieś takie dziwne rzeczy robić. Mogę jej zajebać? Nie wiem, o co chodzi. No nie mogę jej zajebać. No i chuj, nagle się zjawiła, no ja pierdolę. What? Tańcz se, kurwa. Spierdolona jest. No mam wyjebane.
Nie wiem, czy to przejście było tam cały czas, czy nie ogólnie. Zastanawia mnie to. <laughs> Bo jeżeli ono było cały czas, to zjem, to nie wiem, po co ja się tyle czasu męczyłem. Śmiesznie by było. Co to jest? Ciekawego. Mogę wejść? Mogę. Dzień dobry, witam. Bo to chyba fan manekinów jakiś. Idziemy. Nie ogarniam. A nie, tu byliśmy. Idziemy sobie tu, może tu będzie coś ciekawego. No, oczywiście, że będzie krew. Jak żeby inaczej. Ta szmata. Fajnie. Masz się z czego chichrać, faktycznie. Beka w chuj. Tu byliśmy. Ciekawe, czy ona dalej tam jest, czy poszła. Bo ja chcę tam iść. Chyba poszła. Kurwa. Nie podoba mi się to. Jest gdzieś. Ale gdzie ku... Chciałem przegrać nagrywanie. Prze- przegrać, przerwać. Dobra. Fast, fast, fast i może mnie nie dogoni. Się tak tepie jebana, nie? To jest najgorsze. Jest blisko. Kurwa, mówiłem. Muła. Nie, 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 nie. Dobra. No co jest z nią? Proszę, nie zabijaj mnie. No i chuj w dupę. Ta gra jest trudna, nie mogę grać w takie trudne horrory. Bo wolę jakieś takie, nie wiem, kuje moje dzikie węże. Weź się sztachnij. Nie ma jej? Słyszę. Gdzieś tu jest. Dobra. Chyba... Pierdolę!
No to w dupie. Nie chcę z tobą w nic grać. Hmm. Poszła? Nie. Dobra, chuj, ryzykuję, no. Ale ja się chyba kręcę w kółko. No jasne, że się kręcę w kółko jak debil. Dobra, teraz się może uda. Jest szansa. Się przydał... Przydałby się jakiś save w tym momencie. Jest tutaj. No i na chuj się. Ona jakby jakaś naćpana była. A, proszę, jak udało się schować. W dupie. In your ass. <laughs> Amen, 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 amen. To pewnie będzie jakieś chujowe zadanie ogólnie. Chociaż? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, gdzie ja mam iść. Kurwa. Przypał. No i co mnie szarpiesz? Myślisz, że taka silna jesteś? Dawaj, dawaj, dawaj. A to co ja mam tu zrobić? Ja nie wiem. Kręcę się bez celu. Kurwa. To jest posrane. No i teraz mnie zabije. Ja pierdolę. Nie wiem, jak to zrobić.
Nie mam kurwa pojęcia. To oznacza, że kończę ten odcinek, muszę to przemyśleć, odpocząć. Następny postaram się <laughs> nagrać tak, żeby był za dwa dni. No. Nie. Nara. Nara, nara. Kurwa, nie ten przycisk.